Cześć, z tej strony Olgierdos. Mam taki problem, iż jeżdżąc motorem zerwała mi się jedynka, w ogóle nie działała, na dwójce szarpało. No i postanowiłem to rozebrać wszystko. Wziąłem to, rozebrałem, wiecie. Wziąłem to, rozebrałem, ale w trybach, no nie wiem, no ja się na tym za bardzo nie znam. No wszystko wygląda w porządku. Żaden zamek nie jest złamany, jedynie tu takie kawałki trybu jakieś w ogóle rozwalone i gdzie, kurde no. Wodzik zmiany biegów miał końcóweczkę urwaną. Już zaraz postaram się znaleźć gdzieś, kurde, dałem. I się zapodziało. No, musiałem zatrzymać, bo nie mogłem znaleźć wodzika, ale już znalazłem. I jest, proszę was, tu widzicie, odjebana końcówka, jakaś końcówka, no, moim zdaniem. Tu jest jakby coś wolno, widzisz, tutaj jest coś jakby nie tak. Tu na przykład kawałeczki tego trybiku, co był kiedyś tam. Nic nie zostało. Co jest? Widzicie. Automat zmiany biegów mam. I powiem wam, kupiłem motor od takiego pana starszego. Cylinder i tłok są oryginalne. Jak i wszystko. Automat chyba nie ma żadnych zastrzeżeń. Kondensator oczywiście oryginalny, kropka. I te tryby, jakby tu ktoś się znał, to może też. Tu wodzik wychodził, nie? Tu. Tu jest to gówno takie, widzicie? Tutaj jakby coś pierdolnęło. No i tu nie wiem, czy będzie widać, ale powiedzcie mi, co to, czy z wału coś będzie, bo mi się zdaje, że nie. Popatrzcie, chyba widzicie. Tu brązowy jest kawałek. Jest tu brązowy, zagotowany. I tu jest kawałek brązowy. Czy coś to oznacza? Tutaj góra może być zasadzona. Tu pierścień jest do wymiany, ale popatrzcie, czy tak może być. Nawet jak była założona druga połówka silnika, tak było. Patrzcie, jak tłok lata.
I w ogóle jest luz na wale. Nawet jak złapię za to, jest luz taki no prawie pół centymetra. I jest zagotowany. Nie wiem, czy coś z niego będzie, czy nie. No i takim to sposobem. Tu jeszcze nie wiem, czy coś to ten, coś. No także tym oto. Także proszę o komentarze. No i to tyle, chcę, żebyście mi pomogli. Pozdrawiam wszystkich. Aha, i jeszcze pozdrawiam wszystkich z forum chłopcyrometowcy.pl. Kłaniam się. Pozdrawiam, Olgierdos.